Cześć, witam Was ponownie w kolejnym filmiku na temat naszych maszyn w ofercie Norwit kropka p l. Dzisiaj rozmawiamy na temat nowości z Wackera. Będzie to D P U czterdzieści pięć. Znacie tą zagęszczarkę z wcześniejszych modeli, które nazywały się D P U czterdzieści czterdzieści pięć lub D P U czterdzieści pięć czterdzieści pięć. Już Wam mówię, jaka jest różnica. Yy, wersja D P U czterdzieści czterdzieści pięć była tańszą wersją na silniku Yanmara, a nie Hatza. I nadal jest to tańsza wersja na silniku Yanmara, a nie Hatza. Natomiast yy, dali fajnie do tej zagęszczarki nowy wibrator z wersji bogatszej, czyli ten, który ma czterdzieści pięć kilonewtonów. Dlatego maszyna obecnie nazywa się D P U czterdzieści pięć. czterdzieści pięć oznacza ilość kilonewtonów w wibratorze. Yy, nic więcej się nie zmieniło w tej zagęszczarce, natomiast jeśli już omawiamy tą maszynę, opowiem Wam o szczegółach. Yy, płyta wykonana jest z żeliwna, yy, z możliwością odkręcania boczków, czyli w zależności od tego, jaką szerokość potrzebujecie. Jeśli standardowo zagęszczacie jakiś plac sześćdziesiąt centymetrów jest optymalne i wtedy macie przykręcone te boczki. Jeśli macie wąski wykop i chcecie go zagęścić, ściągacie sobie boczki, macie wtedy maszynę węższą o około dwadzieścia centymetrów. Musiałbym to dokładnie sprawdzić. Do tego silnik dieslowski Yanmara. Kiedyś się wszyscy bali tych silników, natomiast od kilku lat są to silniki, które nie mają żadnych wad właściwie. Sprzedaje się te maszyny, nie wracają z żadnymi problemami. Do tego ma elektryczny rozruch. W tym miejscu znajduje się stacyjka do uruchamiania, kontrolka ładowania akumulatora, licznik motogodzin. Standardowo w każdym Wackerze macie możliwość blokowania ramienia sterującego lub go odblokowania za pomocą tej dźwigni. Tutaj słynne rogi, które już teraz nie są rogami, tylko połączyli je ze sobą. Plus amortyzator, aby praca była wygodniejsza. Natomiast w tym miejscu znajduje się dźwignia gazu, czyli tak jak w każdym Wackerze. Jeśli macie zagęszczarki Wackera, na pewno konstrukcja jest identycznie taka sama. Z tej strony maszyny, czyli od strony wydechu, fajne rozwiązanie jest tutaj klema do ładowania akumulatora. Nie musicie wyciągać akumulatora, aby go naładować. Wystarczy dźwignąć do góry taki grzybek, podpiąć klemę z ładowarki, akumulator będzie Wam się ładował. Pod tą obudową znajduje się pasek klinowy i sprzęgło. Zazwyczaj nie zaglądamy, chyba że niestety zerwie się pasek. Zdarza się to raz na jakiś czas. Od czoła maszyny. Od czoła maszyny mamy hak, za który możecie maszynę gdzieś tam pociągnąć, ewentualnie zawiesić. Podobnie jest z hakiem do przenoszenia maszyny tutaj od góry. Natomiast ważne, nie wolno tych maszyn, żadnego Wackera, żadnej zagęszczarki nie wolno dźwigać za ramię sterujące, popsujecie maszynę sobie. W tym miejscu znajduje się dźwignia gazu.
Kranik paliwa, jeśli jest przekręcony w dół, to znaczy, że paliwo jest odkręcone, jeśli jest przekręcone w, w bok, paliwo jest zakręcone oraz yy, miarka oleju. Natomiast tu znajduje się yy, filtr powietrza z, z tak zwanym odstojnikiem, cyklonem, zwał jak zwał. W tym miejscu zbierają się najgrubsze zanieczyszczenia. O, tak to trzeba zrobić. Natomiast tutaj mamy yy, filtr dokładnego oczyszczania. Po odkręceniu tutaj mamy filtr. Filtr powietrza oczywiście. Yy, Fajna rzecz, która jest na wyposażeniu standardowym, to wężyk spustowy oleju. On jest tutaj zamocowany, wystarczy odkręcić z tego miejsca, można spuścić olej sobie do jakiegoś wiadra, nalać świeżego oleju, więc obsługa serwisowa w czasie, w czasie sezonu, wtedy kiedy nie macie czasu, bezproblemowa, zresztą jak w każdym Wackerze. To wszystko, co mam do powiedzenia na temat tej zagęszczarki. Pamiętajcie, możecie ją kupić na naszym sklepie norwit kropka p l. Otrzymujecie gwarancję dwunastomiesięczną standardową lub też gwarancję trzy dwa jeden po podpisaniu yy, specjalnego oświadczenia z Wackera. Wtedy dostajecie gwarancję trzy lata na wibrator maszyny, dwa lata na silnik i rok na resztę podzespołów. To jest bardzo ważne. Yy, Od nas otrzymujecie, otrzymujecie serwis door to door, yy, otrzymujecie obsługę sprzedażową, posprzedażową, serwis gwarancyjny i pogwarancyjny. Pamiętajcie, maszyny, które kupujecie u nas, możecie je także u nas serwisować. Mamy autoryzację na serwis, mamy autoryzację na sprzedaż, ba, czym się musimy pochwalić. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku zostaliśmy dealerem, który sprzedał najwięcej maszyn Wackera w Polsce. Więc kupujcie u najlepszych, pamiętajcie, najlepsi zawsze współpracują z najlepszymi. Zapraszam do norwit kropka p l. Trzymajcie się, cześć.